Paweł Bombolewski, no ikona klubu Bushikan Szczecin, prezes, trener, do niedawna jeszcze zawodnik. Panie Pawle, pierwszy dzień Polish Open, można powiedzieć, dobiega końca. Wiele się działo na tych trzech matach.
Tak, mieliśmy przede wszystkim rywalizację w mistrzostwach WGKF w karate kontaktowym. Ekipy głównie z Europy Środkowo-Wschodniej, Ukraina, Gruzja, Mołdawia, Polska rywalizowały w pełnym kontakcie, czyli już tam te uderzenia nie były jakby kontrolowane, było dużo takich uderzeń, po których musiała interweniować ekipa medyczna, ale jakby na to właśnie przepisy pozwalają w tej formule. I na jednej macie toczyliśmy też konkurencje drużynowe karate generalnego, tam gdzie te techniki muszą być kontrolowane. Wszystkie grupy wiekowe od najmłodszych po seniorów.
Wiele się nie pomylę, stwierdzając, że Polish Open to jeden z największych turniejów karate w Polsce. W Szczecinie to na pewno.
Tak. To w tym roku mamy w ogóle w 13-letniej historii turnieju rekord, bo 350 zawodników z 18 krajów, także i jakby liczba zawodników, i liczba krajów na imprezę typu właśnie Open to jest bardzo dużo i liczymy na to, że przyszłoroczne Mistrzostwa Europy w Netto Arenie, bo mamy już potwierdzenie i ze strony federacji, i ze strony miasta, i czy województwa zachodniopomorskiego, że wszyscy będą tę imprezę wspierać, więc już teraz zabukowaliśmy halę na październik i mam nadzieję, że ta impreza tutaj dzisiaj będzie takim dobrym przedsmakiem do jeszcze większej ilości zawodników w październiku 2025.
O randze imprezy najlepiej świadczy fakt, że mogę powiedzieć, że w jednym miejscu spotkały się trzy federacje karate.
Tak, to jest w ogóle taka nasza unikalna formuła. Trzy, czy w zasadzie nawet można powiedzieć cztery, bo ta karate kontaktowe to jest jeszcze kolejna federacja. Ja to nazywam taką imprezą hybrydową. Jakby my jesteśmy pod tym względem, można powiedzieć, pionierami. Chcemy po trochu tak politycznie zadowolić każdą z federacji i poszczególne konkurencje rozgrywamy, na przykład konkurencję kata, czyli pokazów według reguł jednej federacji, walki kumite według drugiej, walki kontaktowe według trzeciej federacji, czyli jakby politycznie każdemu jesteśmy w ten sposób mili, a też dzięki temu docieramy do szerszej ilości, większej ilości zawodników, bo właśnie zawodnicy z różnych federacji przyjeżdżają do nas rywalizować.
W sobotę z bardzo dobrej strony pokazali się przede wszystkim reprezentanci Ukrainy.
Tak, no tutaj Ukraina większość złotych medali zdobywa. Jak tak patrzyłem na kartkę, na której jest prowadzona klasyfikacja generalna, to dosyć mocno odstaje od reszty, ale też ilościowo przywieźli najwięcej zawodników. Ja w ogóle jestem pod wrażeniem tego, jak duży wysiłek ich to kosztowało, bo ja ponad 10 lat temu jechałem na Puchar Świata do Odessy samochodem 22 godziny, a oni tu podróżowali ponad 50 godzin, licząc z tym, ile ich trzymali na granicy, i przypuszczam, że też trasa po to, żeby unikać tych wojennych zawirowań, była też wydłużona. No więc no, podziwiam i cieszę się, że tutaj są.
Klub Bushikan Szczecin jak zwykle też startuje oczywiście, ale bardziej się nastawia na drugi dzień, chociaż w tym pierwszym też kilka medali było.
Tak, no bo dzisiaj były te konkurencje drużynowe, które nas tutaj najbardziej się w nich dzisiaj zgłosiliśmy.
I nasi seniorzy tutaj się ładnie wygrali właśnie z Ukraińcami w pierwszej rundzie, w finale przegrywając z Walijczykami, ale to był dosyć fajny, wyrównany pojedynek, więc też nasze dzieciaki zajęły drugie miejsce, gdzie bardzo, bardzo, że tak powiem, wiekiem odstawali, bo to była konkurencja 11 lat i młodsi. No i moi zawodnicy to byli głównie 8-9 lat, a tamci chyba 3 11-latków, bo naprawdę dużo więksi byli. Także moi bardzo ładnie walczyli, też zdobyli srebro. No, w konkurencji seniorek dwie nasze drużyny się spotkały w finale, więc tutaj którakolwiek by wygrała, to byłbym zadowolony. Wygrały te bardziej, można powiedzieć, doświadczone, ale młodzież dzięki temu wie, że musi jeszcze poćwiczyć.
Tak, żeby zobrazować, jak wielka to jest impreza, to powiem tak, że porównując to do piłkarskiej Ligi Mistrzów, to są właśnie zawody Champions League, bo one wchodzą w skład tej elitarnej Ligi Karate.
Tak, to jest właśnie turniej wielkoszlemowy. Są w tej chwili, w tej chwili są trzy turnieje wielkoszlemowe: Malta Open, Irish Open w Irlandii i Polish Open właśnie. I to jest właśnie jedna z nich. Na Europę Środkowo-Wschodnią to jest jedyna impreza wielkoszlemowa. Imprezy wielkoszlemowe mają to do siebie, że w konkurencjach seniorów są też nagrody finansowe. Oczywiście dla karate to jest dużo, te nagrody finansowe dla powiedzmy innych sportów to jest nic, ale no, my się cieszymy z tego, co mamy i właśnie ta impreza jest bardzo prestiżowa, jeśli chodzi o postrzeganie jej w środowisku karate.
Chociaż pierwszy dzień już praktycznie za nami, to i tak wszystko co najlepsze, chociaż w sobotę też wiele się działo, wszystko co najlepsze będzie w niedzielę, będzie się naprawdę mnóstwo działo.
Tak, właśnie na niedzielę będzie przewidziana na godzinę 10 uroczysta ceremonia otwarcia z bardzo fajnym i widowiskowym pokazem walki mieczem samurajskim na ceremonii otwarcia. Będzie też o godzinie 13 pokazowa walka nunchaku, gdzie to nunchaku, które rozpromował przecież Bruce Lee jeszcze w latach chyba 70. To jest trochę taka zapomniana broń kobudo związana z karate, a którą my jakby tu w Szczecinie, którą odświeża Robert Sobolewski. No i będą przede wszystkim tak, pokazy na matach, rywalizacja w kata, czyli w pokazach, w kumite, czyli w walkach, walkach kontaktowych irikumi, walkach drużynowych, indywidualnych, kobudo, czyli walki z bronią, indywidualne, drużynowe, dziewcząt, mężczyzn. Będzie się bardzo, bardzo dużo działo i na pewno dzisiaj mieliśmy tutaj na hali, pierwszy dzień jest tak, żeby się rozkręcić, 150 zawodników, jutro będzie 350, więc no, będzie bardzo tutaj tłoczno.